Witajcie. Dzisiaj y, chciałam zrobić czytanie. Y, co czuje do Ciebie kobieta, o której teraz myślisz? Kim jest ta kobieta, o której teraz myślisz? Jaka jest? Co do Ciebie czuje? Jaka jest dla Ciebie rada? Jeszcze rada od aniołów na tę sytuację. No więc jest to kobieta młoda. Może to być osoba dojrzała, ale młoda duchem lub bardzo młodo wyglądająca. Ma takie cechy młodzieńcze, takie jak żywiołowość, taka osoba pełna życia. Jest osobą bardzo lubianą, pełną zapału, chęci do życia, energiczna, zaradna, taka radosna, lubiąca podróże, przygody. Więc tak, tak się przedstawia ta kobieta, o której teraz myślisz. Ta kobieta jest kobietą, która bardzo Cię wspiera. Związek z nią oparty jest lub byłby, jeśli byście byli razem, na takiej stabilizacji, niekiedy na dominacji. Ona lubi, lubi rządzić, tak? Lubi, żeby jej było na wierzchu, ale za to bardzo jest osobą bardzo opiekuńczą. Chce zapewnić swoim bliskim wszystko, co najlepsze, zarówno w życiu uczuciowym i, i domowym. Uczucia między wami idą w dobrym kierunku. No ale tutaj widzę, że to, żebyście byli razem, może nastąpić pod warunkiem, że coś się zakończy. Trzeba zakończyć coś, co jest niesprzyjające. Trzeba dokonać jakichś zmian. Coś musi tutaj umrzeć, żeby pojawiło się to, to nowe, ten związek. Coś trzeba najpierw zakończyć. Trzeba odciąć się od jakiejś sytuacji.
Tu karta diabła mówi o tym, że wasze uczucie jest bardzo silne, bardzo, yy, bardzo skomplikowane. Yy, widać, coś tutaj naprawdę yy, wam przeszkadza w tym, żebyście byli razem. Yy, jest duża namiętność między wami, yy, ale też zaborczość, no i taki erotyzm. A karta rada dla Ciebie na, na tę sytuację, bo tu jest wielka miłość, ale są też przeszkody. Ta karta rada mówi nam, żebyśmy docenili możliwości, jakie mamy. Że mamy tu jakąś możliwość, żeby coś zmienić, mamy to docenić i po prostu działać. Karta rada od aniołków. Konflikty z ludźmi wywołane odmiennym zdaniem. Unikaj dramatyzowania, chyba że sytuacja faktycznie jest tego warta. Wtedy broń własnych przekonań. Bardzo ambitni ludzie. Pamiętajmy, że to jest czytanie ogólne. Nie z każdym może rezonować. Mam nadzieję, że trafiłam do osób, z którymi to zarezonuje. Miałam od wczoraj taką potrzebę, że, że muszę to zrobić. I dlatego właśnie dzisiaj Wam wstawiam ten filmik. Zapraszam też na czytania prywatne. Jedno pytanie dziesięć złotych. Pozdrawiam Was.